Jestem na skrzyżowaniu Emilii Plater i Alei Jerozolimskich i dzisiaj będę nagrywać poranne pociągi na stacji Warszawa Centralna. Idziemy na halę główną, zobaczymy, jakie mamy z rana pociągi. Intercity Warmia, Narew, pociąg Słoneczny, Bolimek, Polonia, Zosia, Posejdon, Bzura.
Pociąg Intercity Warmia
Idziemy na początek na peron numer 1.
pociągu numer 2.
Z peronu pierwszego odjedzie Intercity Warmia z flirtem ED160. A dziś jest już mocno chłodno, około 12 stopni, dlatego wziąłem kurtkę. Intercity Warmia to pociąg, który startuje ze stacji Warszawa Centralna. Nie wiem jak wy, ale ja lubię kręte perony, takie jak tutaj mamy na Centralnej. Spałem dzisiaj około 3 godziny, ale nie jest najgorzej, jak widzicie.
Pociąg
Na Centralnej pustki. Do odjazdu została około minuta. Mówię o Warmii. Trwa odprawianie składu. A teraz przejdziemy na peron numer 2 nagrać Intercity Narew do Białegostoku. Na telewizorku mamy prezentację Intercity Narew oraz Express Intercity Jantar. O! Peron numer 4 i mamy przelot Gryfina, czyli pewnie przejazd na stację Warszawa Zachodnia. I później będzie pewnie to jako skład Posejdon jechać. O! I kolejny Griffin.
O, będzie troszkę inaczej. Zobaczcie, Posejdon 6:40 odjeżdża z peronu numer 4, a więc on się w tym momencie podstawił tam. A tymczasem PESA Dart z Intercity Narew, pociąg z Łodzi Fabrycznej do Białegostoku, opuszcza tor przy peronie drugim.
Pociąg Intercity Narew do stacji Białystok przez stację Warszawa Wschodnia, Wołomin, Tłuszcz, Łochów, Małkinia, Czyżew, Szepietowo, Łapy odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim.
Obawiam się, że zdążył odjechać. Znowu wróciłem na peron numer 1, bo tutaj wjedzie za chwilkę pociąg słoneczny Kolei Mazowieckich. O, tak naprawdę to wjeżdża już. Czyli pociąg ze stacji Warszawa Zachodnia do Ustki. Pociąg wjeżdża około 2 minuty przed czasem. Jest to pociąg piętrowy typu push-pull i dzisiaj mamy lokomotywę na końcu składu. I jest to lokomotywa Traxx EU47. Planowy odjazd o godzinie 5:50.
Pociąg osobowy przyspieszony, Słoneczny, do stacji Ustka, przez stację Warszawa Wschodnia, Ciechanów, Iława Główna, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, Gdynia Główna, Słupsk, odjedzie z toru piątego, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Trwa odprawianie składu.
Żyrardów, Radziwiłłów Mazowiecki, planowy przyjazd o godzinie 5:40, wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim.
Wsiadają jeszcze jacyś spóźnialscy pasażerowie.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
EU 47001. Frekwencja dzisiaj nie była zbyt wysoka, ale nic dziwnego. 1 września raczej się już z nadmorza wraca, a nie jedzie na dnie. A to skład Kolei Mazowieckich z Łukowa do Skierniewic. Impuls Newag 45 WE, dwie sztuki. I wjazd na tor przy peronie trzecim. I tu mamy wysoką frekwencję.
Pociąg osobowy ze stacji Skierniewice do stacji Warszawa Wschodnia.
Pociąg lotniskowy. Skrócona relacja Modlin-Warszawa Centralna. Opóźniony pociąg osobowy przyspieszony. I również melduje się na torze przy peronie trzecim. Dwa flirty przyjechały ze Skierniewic i pojadą do stacji Warszawa Wschodnia. Odjazd za 2 minuty, 5:59.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Griffin Luzen. Być może to był ten, który wyprowadzał Posejdona.
Pociąg osobowy przyspieszony do stacji Modlin przez stację Warszawa Wschodnia, Warszawa Koniska, Warszawa
EU 160 003.
Przystanek Mazowiecki stoi na torze czwartym, przy peronie trzecim. Is standing on track
Wjeżdża pociąg osobowy z Dęblina do Łowicza Głównego.
scheduled departure
Ale jedna jednostka. Griffin zaczaił się blisko semafora. Za chwilkę wjedzie Intercity Polonia do Wiednia.
Katowice. Pszczyn, Zebrzydowice, wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim, Leniej, Warszawa Wschodnia.
To station Krakow, via Warsaw Zachodnia, Słupsk, Sosnów Katowice, Katowice,
Ciekawe, czy będzie EP09.
Pszczyn.
Zebrzydowice, Zachodnia, on track 2, platform 3.
No i będzie.
Warsaw Central Station is Wrocław. Please stand clear of the
EP09 027.
Pociąg Intercity ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Biedronka przez stację Warszawa Zachodnia, Zawiercie, Sosnowiec Główny, Katowice, Pszczyn, Zebrzydowice, wjeżdża na tor drugi, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 6:14.
Intercity train, Polonia.
Warszawa Wschodnia wjedzie na tor trzeci, przy peronie drugim.
Pociąg osobowy przyspieszony Bolimek Skierniewice Warszawa Wschodnia.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pociąg osobowy przyspieszony lotniskowy na skróconej trasie Warszawa Centralna Modlin opuszcza peron numer 3 i udaje się w kierunku stacji Warszawa Wschodnia. Dwa elfy. Intercity Polonia, wagon klasy pierwszej, numer 352 na końcu składu
Pociąg Ekspres Intercity.
rusza Bolimek, a pierwszych klientów mamy w wagonie restauracyjnym. Została niecała minuta do odjazdu pociągu Intercity Polonia, który prowadzi dzisiaj EP09 027.
Na razie wyświetla się sygnał stój. Trwa odprawianie składu. Jak widzicie, sygnał się zmienił. Pięciowagonowy skład Intercity Polonia. Start. Całkiem wysoka frekwencja. I pociąg znika. Następna stacja Warszawa Zachodnia. A teraz idę znowu na peron numer 1, gdzie wiedzie Intercity Zosia z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Wschodniej. Wjazd Intercity Zosia. 12 wagonów na haku EP07390. Podstawia się TLK Delfin. EP08007 go wyprowadziła. A ja filmuję wjazd z pociągu Intercity Zosia. I na czele składu Griffin.
Intercity Zosia niespodzianka, tablica Pobrzeża.
3.
I wszystko jasne, tak naprawdę Zosia i Pobrzeże to bliźniacze składy.
Pociąg Ekspres Intercity Posejdon do stacji Kołobrzeg przez stację Warszawa Wschodnia, Iława Główna, Gdańsk.
Została niecała minuta do odjazdu.
Nowy odjazd pociągu o godzinie 6:40.
Zmodernizowane reflektory, lokomotywy EP07 390. I Zosia jest odprawiana.
O godzinie 6:40.
Może stąd damy radę też nie. No już 2 minuty czekamy. Zaraz się okaże, że będzie cały film 8 minut z samego odjazdu. I jazda. Bardzo przyjemny rozruch. I Zosia rusza w kierunku stacji Warszawa Wschodnia, czyli swojej stacji docelowej. I wagony klasy pierwszej na końcu składu.
6:48.
Flirt z Mrozów do Skierniewic wjeżdża na tor szósty przy peronie czwartym. Postój około 10 minut. Tu jest bardzo wysoka frekwencja.
Pociąg Ekspres Intercity Posejdon do stacji Kołobrzeg przez stację Warszawa Wschodnia, Iława Główna, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, Gdynia Główna, Słupsk, Odjedzie z toru 8, przy peronie czwartym.
Posejdon stoi na torze ósmym przy peronie czwartym. Oto on.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.